1. Hej, witam was, tutaj Artesa, jest ze mną Dj.Jachu.
Siemanko. I teraz ja włączam nagrywanie, czekaj. 3, 2, 1, start. Siemanko, z tej strony DJ Jachu, jest ze mną Artesik, jak to mówi jamnik.
Tak. Tak, no właśnie.
Z którym się pokłócił Artes. Nie mogę mówić dlaczego.
Poczekaj, poczekaj, jest za głośno, poczekaj, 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 chroń mnie, chroń mnie, chroń mnie. Okej.
No na nie, nie ty jesteś, więc nie chroniłem się jakby co.
Ta broń jest dobra dość nawet.
Ta początkowa?
No.
Nie, ja nie lubię trzech strzałów.
Ja lubię. Na multi jest głupia, ale na przetrwaniu jest fajna.
To jest gówno, trzy strzały.
Dobra.
Ty mi ja jak gram z kimś, to nie umiem fragów znaleźć, wszyscy mi ukradają.
A ja nie jestem taki pro.
A na solo to jest taka gra, kurde, pro.
Ja nie jestem pro na przetrwaniu. Czekaj, ja sobie coś kupię.
Pamiętaj, że my nie mamy ożywienia na obłędnym.
Wiem, wiem.
Ja właśnie o tym nie wiedziałem i tak 3 razy padłem przez to. Potem się dziwiłem, że nie powstałem z martwych. Ty już masz kasę, żeby coś kupić?
Najlepiej skupię sobie pistolet Magnuma.
Czemu MP5 nie wziąłeś?
Nie stać mnie był.
Chodź za mną na dobrą kampę.
No to ja wiem, gdzie jest ta kampa, ja tutaj przeżyłem trochę. Tutaj.
Za to mnie?
No, no, no. A wiesz, że tu jest misiu ukryty?
Misiu, poka.
No patrz. Tutaj podskocz tam, patrz. Tam jest misiu z Black Opsa.
No odsuń się.
No czekaj, idź tam i podskakuj sobie.
Ale jaja.
No.
Pierwszy mój easter egg odkryty w jakiejś grze takiej.
A ja już tutaj, ja przypadkowo tam skakałem, chciałem podejrzeć.
Ale a myślę, że na filmiku gdzieś to wykryłeś.
Nie, ja sobie tak po prostu.
No to nazwijmy filmik gameplay z tej gry plus easter egg. <laughs> Ej, nie ma lagów.
Tak, plus easter egg. No nie, mi trochę lagnęło raz przed chwilą, ale
Mi też. To przez misia, on jest nawiedzony.
<laughs> Bez zombiaków.
Nawiedzony misiu XD.
Dobra, idziesz sobie coś kupić, bo ja mam Magnuma, ja nic nie kupuję. Tam się nie da wejść i to jest głupie. <laughs>
A. Szkoda, jakbym się położył, to bym tam szedł na realu. Nie, ja pozbieram od nich ammo po prostu.
A, no tak. Ale ja mam Magnuma i tarczę jeszcze mam prawie pełną.
Tak, ja używam tą tarczę, bo ona mi nie jest potrzebna. Tutaj też można kupić tego. Dwa te takie, no, maszynki do zabijania.
Wieżyczki.
No, do
Wieżyczki, Sentry Gun, inaczej mówiąc.
Sentry Gun.
Sentry po prostu, Sentry po prostu.
Tutaj jest to głupie, że tak nie można latać jak w O2, tak wiesz, na, no tak, że jak biegniesz i naciskasz położenie się to, że tak nie polecisz.
Psy, uważaj, psy z 4. U, wskoczył tu, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
A, psy są ładne. O! O, fucking.
Wskoczył tam do nas.
No, trochę zauważyłem. Jak mi wybuchł na mordzie.
Ej.
Bo ja biegnie do mnie kolejny, biegnie do mnie kolejny.
O nie, nie chce mi się już pytać. I co ty robisz?
Bo tam pobiegłem, czekaj.
Spoko kampa.
Uciekłem.
Kurde, 0, 0 fragów. Dopiero jednego mam fraga. Ja wychodzę stąd, ja się tak nie bawię. Ja tu chcę mieć fragi. O, wbiegł ci. Ja go na hita biorę. Ups.
Ja stąd w ogóle uciekam, bo tam jest po prostu rzeź.
Skocz. No bij! Jaki... Nie będę używał nieocenzurowanych słów. Ale użyłbym bardzo brzydkiego słowa.
No ja jestem u góry, ja tutaj też walczę. Ja tutaj mam ich połowę.
Bam, bam. Da, da, da. Ej, czekaj, ogar.
Ej, chodź, tutaj też jest fajna kampa.
Czekaj, ja tu zabijam last killa robię. Nie.
Ej, tutaj się nie da wskoczyć, jakie głupie.
What the fuck? Czekaj, czekaj. Nie daj się.
Dobra,
Ja tutaj zbieram na LKM-a. Czekaj.
czekaj, ja sobie kupuję szturmówkę.
Gdzie ty jesteś, kolego?
Czekaj, ja tutaj sobie kupuję przy broniach.
Gdzie ty masz tą kampę?
Nie, nie da się tam wskoczyć. Ej, według ciebie jaka szturmówka jest najlepsza?
AK-47.
No, bo później są ci wrogowie z tą bronią.
No.
I dałem sobie ulepszenie granatnik, przyda się.
No. Idziemy na kampę?
No dobra, mamy 4 sekundy. Później ja idę do samolotu, ja sobie przyślę, albo nie, nie wiem jak, czy zarobię, zobaczę.
Co sobie chcesz przysłać? Kolesiów?
Tych, Delta.
No to mówię kolesiów, no. Starczą też są spokojnie.
Starszą są lepsi, ale po prostu nie będzie mnie na pewno stać.
No 1000 drosi tylko.
No. 2000, bo 3000...
O, shotgun. Nie lubię shotguna.
3000 kosztuje...
O, ej, co wywaliło mnie? Broń mnie. Broń mnie, bo mnie czasem wywala do pulpitu. Bo ja mam takie ogłoszenie przez tego Frapsa, czy nie chcę sobie na kompa coś pobrać, czy coś takiego. Wiesz, o co chodzi?
Nie, nie wiem, ja takiego czegoś nie mam. <clears throat>
To nie przez Frapsa, tylko przez... Nieważne.
A i info, że my nagrywamy wszyscy Frapsem.
Co? Ale to nie musi nam w tym samym momencie przychodzić przecież.
No, że... No wiem, ale dobra tam. O, masz granata.
Wow, fajnie odleciał, podobało.
Ej, chodź, zostaw tego jednego, zostaw tego jednego, chodź, tak.
To nie jest zombie, on będzie do nas strzelał. Ja nie lubię, jak ktoś do mnie strzela.
No i co z tego?
Czekaj, to sobie ammo pozbieram z tych ciulów.
No właśnie, tylko go czasami tak letko strzelaj, żeby nie zginął nam.
O, o! Ej, on ma dobrą... Cały czerwony! Serio?
No to zabij go sobie.
Nie chce mi się. A czekaj szybko, bo nie chcę tego wrzucać później 5 godzin na YouTube'a.
<laughs>
Ale ja chyba w jakiejś rundzie przerwę nagrywanie, nie wiem jak ty. Chcesz całe to nagrać?
No, ja to całe nagrywam, mi 20 minut się wrzuca godzinę.
No to ty cheater jesteś.
No ja mam taki net. Dobra, czekaj, ja idę sobie kupić działko.
Jeszcze w pierwszym odcinku mówili, że masz nie wiadomo jaki zły.
Ej, ja się rozdzielam od ciebie, ja nie idę do naszej kampy.
Bo?
Bo ja idę sobie kupić działko lub zbieram na działko.
OMG, use me.
Ja sobie kupiłem...
Okej.
Ej, ja sobie kupiłem kamizelkę.
Misiu w MW3, a help. On mnie chce zabić. Ale jakoś z grafą mu się nie postarali u niego.
No.
Ale choć jak się z niego strzeli, to wypada taki dymek.
No tak, tak, tak.
Jest to bardzo.
Ej, ja tutaj, są już ci za kaczami. Ammo sobie będzie może.
W czym? Aha, oni już byli wcześniejsi.
Tak?
No, już zebrałem od nich haka, bo nie opłacało mi się broni kupować.
A ja wolałem kupić z pełną amunicją i z dodatkiem.
Jakim dodatkiem? Nie opłaca się kupować.
No i z granatnikiem, tego już opłaca.
Nie opłaca się. No, zależy. Kurde, jak oni mi tu wskoczą, to jestem już.
Idę do ciebie, bo widzę, że masz tam gości na herbatę.
Nie, dam se radę. Nie bierz mi fragów. Ojej.
No widzę, że sobie radzisz.
Ale jakoś mało ludzi. O ty.
<laughs>
Jakoś mało ludzi nagrało z tej gry. A jak już nagrali, to nie nagrali całej serii z MW3 3 przed.
No nie, wiem o tym.
Szkoda.
Ale MW3 jest bardzo fajna.
Ale dość krytykowane przez wielu. Nie usądzisz?
No. Ale grafika według mnie jest... Ja tutaj gram na...
Czy ja wiem, czy mi się grafika podoba?
Według mnie nawet powiem ci, że grafika mi się dwa razy bardziej podoba niż w Black Opsie dwójce.
Mocne słowa, powiem ci. Mi nie bardzo.
Ja tam trochę krytykuję błędy i grafikę według mnie.
O, OMG. A w czym?
No w Black Opsie dwójce, uważaj. O, kolos, super, fajnie.
No to mówię OMG, bo się...
Za tobą pies.
Jebać gnoja. O, przepraszam.
<laughs>
Ej, czekaj, bo ja zawsze w tej fali ginę na obłędnym, jak gram solo.
Ale ja gram z tobą. <laughs> Czekaj, kolos nam tu...
<laughs>
O.
I jeszcze samolociki zawsze są, nie?
Uciekaj, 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 uciekaj.
Aha, ty tam biegniesz.
Uciekaj, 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 nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam.
Nie spam, nie spam, nie spam.
O, chodź tutaj, może rakietę mogę? Nie stać mnie.
No. Fucking, fucking, fucking. Shiten. O, cały czerwony jaka lipa. Ej, kolosa nie ma.
Nie, ja sobie kupię Predatorka. O ja, zapomniałem o helikopterze. Czekaj, ja użyję na helikopter tego, rakiety.
Ja już go rozwaliłem.
A, no to na, jak to się nazywa? Na kolosa. Czekaj, może zdążę.
To nie jest kolos. To jest zwykły koleś. A nie, kolos.
Zabiłem. Jest, zabiłem go.
Brawo. Można coś od niego wziąć?
Dobra. Nie, tam nic nie ma.
Żal.
Czekaj, ja idę na skróty. Chodź szybko, bo...
Ja to bym tak, ja bym się pobawił snajperką, ale że mi laguje, to nie.
Ja bym się pobawił chętnie. Ale dobra, chodź na dół do naszej kampy. A wiesz, że to są hot dogi za Nie, to są... W ogóle co to za restauracja?
Ale wiesz, że jak strzelisz w to, w kasę, to wyleci hajs?
Wiem o tym.
To jest nie taki easter egg, bo to takie logiczne trochę.
No nie. Tak samo na multi, jak zabijesz kogoś, to wylatuje z niego kasa. To jest trochę dziwne, to mi się nie podoba.
Tak?
No, nie wiedziałeś?
Nie widziałem.
Za każdym razem, jak kogoś zabijesz.
Nigdy. Tylko w MW3 widziałem.
No właśnie, no w MW3 jest tak. Ej, są już ci lepsi z tymi karabinami.
Aha. A to normalnie taki rzecz dodali, postarali się chłopcy z Call of Duty.
No, zarabiają na tym. Rozdają forsę dla graczy, wirtualną kasę.
No. Choć prawdziwą na jakichś mistrzostwach widziałem. 5 osób wygrało na tych takich ogólnych mistrzostwach ich. Wygrali 1 000 000 złotych.
No tak, ale to są takie...
Znaczy nie złotych, tylko tam euro czy czegoś, a w porównaniu koleś, który wygrał Mistrzostwa Polski w FIFA, dostał 3000. Więc to pokazuje poziom naszego wojska.
No ale... Co ty masz do Polski? Polska jest biedna jak but. Lub jak biedak w Ameryce.
Co ja wiem.
No biedacy tam są bogaci w Ameryce.
No. No ale lepsza i Polska niż, nie wiem. Czekaj. <laughs> Ciężko.
<laughs> Widzisz? Ja mam rację.
Nie no, na przykład, nie wiem, Afrykańczycy.
Oni mają tyle kasy jak lodu, czyli więcej od nas.
<laughs> Ej, też ci się ekran ściął?
No mam laga wielkiego.
Ja też, ej, nie mogę się ruszać. To przez to, że żartowaliśmy.
What? Straciłem od ciebie połączenie.
Tak?
No, wywaliło mnie.
A mnie zaraz wywali. Ale serio ty mówisz?
No co? Wywaliło mnie.
O Boże.
No lol. Czekaj, próbuję do ciebie dołączyć.
Tak, ty byłeś hostem.
<laughs> Mój hosting.
Nie mogę się ruszać.
Ja też. Ja się nie mogłem, ja miałem wielkiego laga.
Czekaj. Wyłączę po chamsku grę.
What? Mam błąd directa.